No i czas w drogę.
Znowu w drogę.
Po takim długim odpoczynku, po takich przebudowach w samochodzie.
No będziemy teraz testować wentylację, światełko, a co światełko to?
Nowe światełko nam przybyło tutaj. Poczekaj, Sławuś.
Najważniejsze wentylacja.
No bo ja narzekałam, że trochę tutaj w tej kabinie wieczorem było ciemno, także wydaje mi się, że teraz to tak
Światełko zewnętrzne zrobione też.
światełko zewnętrzne to pokażemy dzisiaj wieczorem, jak będziemy na miejscu.
Ten.
A gdzie jedziemy?
Jedziemy niedaleko, jakieś 150-160 km.
No i akcja.
Ledwo przyjechałem, otworzyłem sobie wino, chciałem się napić, chciałem sobie umyć kieliszek do wina, a tu nie ma wody. Co za dziadostwo.
No i co?
No i zobaczymy, bezpiecznik.
No i tak, od razu panika.
A panika? Jaka panika?
No ja, no. Poszedł. No ale już widziałam w jego oczach, że oho, coś nie tak, ponieważ on przeniósł pompę teraz w inne miejsce. Do tej pory wszystko funkcjonowało, a teraz testujemy, ponieważ jest trochę zmian w samochodzie. No ale prawdopodobnie bezpiecznik, bo on już to sprawdził. Jest spalony. No i zobaczymy za chwilę, co się będzie działo. No i masz.
A ty nie używałaś dzisiaj wody, jak sprzątałaś?
Tak, trochę wody używałam.
Naleciała? Dobrze?
No, leciała ciepła woda, muszę powiedzieć, że no, leciała, tak. Może ja coś popsułam. Akcja. Leci woda. Działa. Będzie pan zadowolony.
Funkar!
A przed chwilą było tak. O kurde.
Nie, bo przykręcałem w ogóle, przykręcałem te aluminiowe blachy nad tą pompą.
<laughs>
I tak sobie teraz pomyślałem, może kurde jakieś pomyliłem się, jakiegoś wkręta wkręciłem w kabel.
Zawsze wszystko co najgorsze.
No.
<laughs> Ja już widzę.
Czyli nie można robić auta i potem jechać od razu na wyprawę, tylko trzeba najpierw przetestować, pojechać gdzieś blisko, że jak jest po zrobieniu wszystkiego, że to powinno działać.
Najpierw przetestować, tak. Ale my jesteśmy blisko, tylko 150 kilometrów od domu.
No, to w sumie niedaleko.
Kochani, ja się nie boję, bo ja wierzę, że ty zawsze wszystko naprawisz. Już były takie akcje.
Bezpiecznik 10 amper się spalił.
<laughs> Czyli będziemy się dzisiaj kąpać. No teraz już możemy, a że dzisiaj jest babski comber, czyli tłusty czwartek, no to robimy sobie imprezkę. Pączków nie piekłam, kupiłam jedno z jabłkiem, drugie z sosem waniliowym.
No już podłoga ciepła jest.
No, nareszcie. No i co? Przyjechaliśmy, zgłodnieliśmy i robimy jedzenie.
Kurcoki będą!
Włączamy piekarnik i będziemy robić sobie udka i skrzydełka.
Bardzo szybkie robienie, bo tu mamy taką marynatę gotową.
No właśnie.
Tutaj mamy chili, co to jest?
No właśnie.
Chili.
To są naprawdę fajne marynaty. Są gotowe już w takich saszetkach, można powiedzieć.
To nie jest chili.
Chicken to pisze.
No wiem, ale to nie jest ostre.
Kurczaczek. No, w takim sosie pomidorowym, ale jak pomieszasz na przykład czosnek, no
Tu jest tu kurczaka. To które zrobimy? To? Czy to?
tego jeszcze nie próbowałam.
Chicken czy chicken? Dwie inne firmy. Dobra, to już my próbowali.
No to przetestujemy, zobaczymy. Zapomniałam pokazać, jak mój mąż
A kurde, no już nie słodź, nie słodź.
przygotowuje. No nie słodzę, no ale no sam powiedziałeś, że chciałeś pokazać, co robisz.
Bo to jest bardzo skomplikowana rzecz, takie wlewanie takiego gotowego sosu do tego.
No może to naszych widzów interesuje, co używamy do mięsa, czy...
I to po prostu...
No nie śmiej się, no bo może kogoś to interesuje, no.
O, wątpię w to, no ale dobra.
No.
Texas Grill.
No trzeba sobie radzić.
Trochę popatrz.
Oj, oj, oj.
Mi się troszkę z jednej strony nawet przyjarały. Tutaj ja mam.
Spaliła nam się żarówka w piekarniku, także musimy kupić jutro. Ale no pysznie to wygląda. A mówiłam, żeby folię położyć.
A to nic, a co ci folia przy...
Bo potem Kasiunia ma dużo roboty.
A Kasiunia to lubi te ryby.
A my musimy oszczędzać wodę, jak chcemy być na dziko. I do piekarnika. No, naczynia już pomyte, a tutaj sałatka. Kolesław.
No a teraz patrzcie, tutaj mam termometr, jest 30 stopni na piecu. Ale to dlatego, że piekarnik chodzi. I znowu piekarnik jest bliżej tego czujnika, co go zamontowałem. I może dlatego. Może za wysoko go zamontowałem, powinien być niżej. No ale jest bardzo ciepło w kamperze. Na bosaka chodzę. Także nie ma co narzekać.
The walls are closing in. Baby, where have you been all my life? The lights, they fade to dark. The only sound is your heartbeat and my love. No one said it was easy. I'm begging you to just stay, please. No one said it was easy. I'm begging you to just stay, please. Don't let go of me. Don't say a word, just let it be. Let the silence take the night. Everything will be alright, my dear.
I znowu akcja.
Mój błąd, zapomniałem
Już kupiliśmy skipasy na narty. Okazuje się, że mój mąż wyciąga narty z bagażnika i widzi coś, jakiś płyn się leje. No i co? I od razu panika. Panika, coś poszło nie tak.
Zapomniałem jednej klamry założyć na rurę.
No. I wylał się płyn od kaloryferów.
A tak.
Także prawdopodobnie trzeba będzie uzupełnić, nie? No nic poważnego, tylko przez, no nie pomyłkę, tylko po prostu zapomniałeś, no.
Zapomniałem, no.
Nie zauważył.
Tam miało być dwa, a dałem jeden.
No, miało być dwa takie chyba, jak to się nazywa? Tretytki? Czy co to jest?
Nie.
Śruba, czy co?
Klamra taka na zacisk na rurę.
Zacisk na rurę. No gdzieś tu w tych okolicach i wylała się. No nie wylała się woda, tylko płyn. A co ty, kochanie, robisz? Nie będziemy na nartach jeździć?
No pojedziemy tylko do... No musimy to zrobić.
Ty. To może sobie już damy spokój dzisiaj z nartami. <laughs> Przyjechaliśmy na narty.
Dobra, załatwimy to w godzinę albo w dwie.
Okej, pojeździmy ze 2 godziny na nartach. <laughs> Dobra, najważniejszy samochód, nasz domek. No jak jest awaria, to trzeba robić szybko, działać. <laughs> Do zobaczenia później.
Piękna pogoda dzisiaj była na narty, pojeździliśmy trochę. Godzina 4, już słońce powoli zachodzi. I zbieramy się stąd. Jeszcze za widoku chcemy znaleźć gdzieś jakieś fajne miejsce w lesie. Bo jakby jutro była fajna pogoda, gdzieś na górkę chcielibyśmy wyjechać, żeby jakby była taka pogoda jak dzisiaj, to byśmy sobie posiedzieli na słoneczku. Chociaż jest tam minus 15, no ale jak słońce przygrzeje, to fajowo jest.
No i znowu akcja. Zapowiadało się tak fajnie, a okazuje się, że lądujemy w fosie. A dlaczego? Dlatego, że mój mąż chciał pojechać offroadem. Z przygodami. Od wczoraj mamy cały czas przygody.
Masakra.
No.
Spokojnie.
Nie mówiąc, że jeszcze upadł i potłukł sobie żebro. Sławek, trapę podłóż. Nej. Nej, nej. Ściąga cię, ściąga cię. No, następna próba. Nej. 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 Jeszcze troszkę, kochanie. Bo wyprostowałeś teraz.
A tamta druga trapa gdzie jest?
Ale akcja, ja pierdzielę. Jest takie zimno.
Gdzie ta trapa jest?
Nie wiem.
Tam musi gdzieś być.
Przynieść ci tamtą?
A?
Przynieść ci tamtą trapę?
No, ale tamtą poszukać.
No to jak odjedziesz, to się znajdzie. Masz tu. No ale nie ma tamtej trapy.
No.
Co tam robisz, Sławuś?
Wątróbkę, bo tak zgłodniałem, bośmy walczyli z fosą chyba z 2 godziny. Może nie. Godzinę?
No, ja bym powiedziała, że prawie 2 godziny.
Półtorej, no. Wciągnęło nas do fosy, zresztą widzieliście na pewno, ale w końcu po wielkich walkach, jakbyśmy nie mieli trapów, nie ma szans, nie wyjechalibyśmy. Ale tak, spuściłem powietrze do 1,5, trapy i w sumie to nie było, dopiero jakśmy się odkopali, jakśmy się już odkopali, to 2, 3 razy, 3 razy podkładaliśmy trapy, podjeżdżali, podjeżdżali i wreszcie wyjechaliśmy.
No 2, 3 razy, tak. Tak, tak. No właściwie za trzecim razem to już nie wyglądało to tak ciekawie, że już nas tak konkretnie ściągnęło. No ale już, czy przepraszam, za drugim, a za trzecim razem już się udało wyjechać.
Chyba drugim razem. No.
Także baliśmy się trochę, że no utkniemy tam. A nie byłoby ciekawie, dlatego że już robiło się ciemno. I była droga przejezdna właściwie, znaczy przejezdna, no tą drogą ktoś musiał jeździć, bo tam widać było.
No kiedyś jechał jakiś traktor tam parę dni temu i kolejny, potem to one tak zamarzły te kolejny, że jak zeszło z kolejny, to już nie mógł wjechać, no.
No. No ale jak zwykle Sławuś dał radę.
No, bez paniki powoli się wyjedzie.
No, muszę powiedzieć, że był tak spokojny, tak wyluzowany. To bardziej ja panikowałam, ale już potem sobie myślałam, że na pewno wyjedziemy, bo już naprawdę wyglądało to.
No ale jak chce się tak jeździć, to trapy to podstawa, a jeszcze jak się ma wciągarkę, wyciągarkę, na razie nie mamy, ale może kiedyś będziemy mieć, plan jest.
My nie mamy. Ale taki plan jest kiedyś, no.
Chcemy gdzieś zjeżdżać do lasów i tego, to wyciągarka to jest zbawienie, bo jak jesteśmy sami, co innego jak jest dwa auta, jak są dwa auta, to zawsze się powyciągają nawzajem, ale jak jest jedno auto, to może być kaplica.
No i dobra, i co my tu piechcimy?
Wątrobę.
Wątróbka. My kochamy wątróbkę drobiową z cebulą. I z wczoraj zostało nam, pijemy winko, bardzo dobre, a z wczoraj zostały nam tutaj takie resztki i do tego mamy sałatkę. A jesteśmy tacy głodni, że naprawdę. Wiesz co? Od samego początku naszego wyjazdu same akcje.
No. Ale ten wentylator wyciąga dobrze, ale słyszycie, jak on chodzi? Jak jakiś kurde industry fleck.
No teraz to powiedziałeś po szwedzku, to powiedz po polsku.
No. Fabryczny wiatrak. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku.
No tak, no chodzi jak helikopter.
Na trzecim biegu to trzeba krzyczeć, no. Ale cebulę mi z garszka tu wciąga, także muszę trzymać.
No i gwarantuję wam, że wcale nie czuć tych zapachów, bo ktoś tam nam też powiedział, że mimo wszystko, że gotujemy i mamy ten właśnie wentylator, pochłaniacz, to i tak będzie czuć wszystko w samochodzie. My tego nie czujemy. I tyle ludzi przychodzi do nas i nigdy nie mówi, że czuć jakąś rybą, czy mięsem, czy cebulą, czy...
No ale jak się smaży, to trzeba na full włączyć i...
No to wiadomo. Nie no, polecamy. Pochłaniacz jest potrzebny. No i co? Po wczorajszym trzeba dopompować teraz koła.
No, trochę to schodzi, bo kompresor to jest malutki. Duże koła. Ale już mam dwa napompowane. <clears throat> Schodzi tak, kurde, z jednym kołem ze 3 minuty, 4. No już mam, już barę. Z tyłu dam 3,5, z przodu 3. W lecie się doda trochę więcej.
Już dopompowane. Jeszcze dwa. Trapy już założone. No i przyjechaliśmy na ostatnią noc i mamy takie widoki. Tu jest jakieś miejsce, taki punkt, gdzie można po prostu zobaczyć całe to jeziorko. Punkt widokowy. No i co, są tu jakieś ławeczki, tam są domy, ale tu nie ma żadnego zakazu, więc wjechaliśmy tutaj. No oczywiście Sławuś tu próbował się kopać, jak zwykle. Mam nadzieję, że nikt nas stąd nie wygoni, bo skoro nie ma żadnego znaku, no to
Krzywo trochę, no ale już nie wiem.
będzie okej, to zostajemy tu na noc, ale latem to tu musi być piękne. A jesteśmy w Ludwice. Jest pan zadowolony?
Trochę nie, bo krzywo stoimy. Nie?
To znaczy co, że lecimy do tyłu?
Tam to. No.
No to nie wiem. Mi tam nie przeszkadza. No to do zobaczenia. Będziemy zaraz gotować.
O, jesteśmy nad jeziorem. Wysoko nad jeziorem. W mieście Ludwika. Na takim placu widowiskowym. Utsiktsplatz się nazywa.
Spaliśmy tu dzisiaj, było fajnie, super widok. Ale już odpalamy maszynę, już się grzeje. Bo wyjeżdżamy, tu jest parę domów, ale bardzo cicho i spokojnie tutaj jest. To jest na bardzo wysokiej górze. A na dole to wszystko to jest zamarznięte jezioro. I ludzie jeżdżą na łyżwach, chodzą po tym, nawet widziałem, jakiś pojazd jechał. Ale już spadamy do domu. Było fajnie, byliśmy 4 dni. Trochę na nartach, trochęśmy połazili. Fajnie było.